Cześć, witam w kolejnym odcinku. Zbliżają się święta, a jak święta, to i ciasta. Najpopularniejsze to na pewno makowce, paschy, mazurki, no i oczywiście serniki. Sernik wiedeński, po królewsku, z rodzynkami czy bez. Ja Wam dzisiaj pokażę ten po królewsku, kakaowy, z pyszną kruszonką. A sernik to w ogóle popularny na diecie keto deser, gdyż jest na bazie tłustego sera twarogowego. A jeśli lubicie twaróg, to śmiało zwiększcie razy dwa ilość składników na warstwę twarogową. W tym przepisie według mnie jest go w sam raz, idealnie, ale wiem, że niektórzy wolą go więcej. Oczywiście do przepisu możecie też dodać swoje ulubione dodatki, świeże owoce, maliny, truskawki. Możecie dodać również swoje ulubione orzechy, a na końcu można polać wszystko na przykład gorzką czekoladą. Tyle tytułem mojego wstępu. Zapraszam do oglądania. Na początku utarłem 30 g erytrytolu na puder, tak aby nic nie skrzypiało między zębami. Wbiłem 3 jajka do miski, puder z erytrytolu dodałem do środka i chwilę całość ubijałem. Następnie dodałem 100 g jogurtu naturalnego, 140 g mąki migdałowej, 3 łyżeczki kakao, kilka kropel aromatu waniliowego i łyżeczkę proszku do pieczenia. Wszystko razem wymieszałem do osiągnięcia jednolitej masy. Gdy już wszystkie składniki się dobrze połączyły, przygotowałem blaszkę do pieczenia o wymiarach około 20 na 25 cm, którą wyłożyłem papierem do pieczenia. Następnie przelałem do niej masę kakaową i piekłem ją w 170 stopniach przez około 20 minut, tak aby stworzyła mi spód ciasta.
W międzyczasie zabrałem się za przygotowywanie masy twarogowej. Najpierw oddzieliłem białka od żółtek z dwóch jaj, a następnie ubiłem białka na sztywną pianę i dodałem pod koniec do nich sok z jednej cytryny. Do pozostałych żółtek dodałem kilka kropel aromatu waniliowego i 350 g tłustego twarogu. Wszystko połączyłem w jednolitą masę i dodałem do wcześniej ubitego białka, po czym ponownie wszystko przemieszałem. Gotowy spód wyjąłem z piekarnika, ale niestety musiał jeszcze ostygnąć, a więc w międzyczasie zabrałem się za przygotowywanie kruszonki. Połączyłem w misce 20 g pudru z erytrytolu, 180 g mąki migdałowej, 2 łyżeczki kakao i 100 g masła. Całość ręcznie chwilę ugniatałem, tak aby powstała kruszonka. Niestety masa wyszła za miękka poprzez ugniatanie i kontakt z ciepłymi rękami, a więc wstawiłem ją do lodówki na kilkanaście minut. Spód już ostygł, a więc zacząłem wykładać masę twarogową. Starałem się to zrobić równomiernie, tak żeby wszędzie wyszła równa warstwa.
A więc pora na kruszonkę. W lodówce stwardniała, a więc nieco łatwiej było mi ją skruszyć. A więc skruszyłem ją równomiernie na całej powierzchni twarogu. Gotowe. A sernik piekłem przez 40 minut w 170 stopniach Celsjusza. Po 40 minutach ciasto było gotowe, zapach był rewelacyjny, jednak niestety trzeba było poczekać, aż ciasto wystygnie. No już ostygło. Zobaczymy, co z tego wyszło.